Satnam. Mam na imię Kasia i chciałabym Was zaprosić do praktyki Sat Kriya. Sat Kriya jest fundamentalną kriją jogi Kundalini, dlatego powinna być wykonywana przez każdego jogina podczas jego codziennej, porannej praktyki sadhany przez co najmniej trzy minuty. Jest tak ważna, ponieważ pomaga pobudzać i podnosić energię Kundalini, czyli energię naszego potencjału. Ta kriya działa też bardzo dobrze ogólnie na nasze zdrowie fizyczne poprzez delikatny i rytmiczny masaż organów całego ciała. Wzmacnia też nasze serce poprzez rytmiczne podnoszenie i zmniejszanie ciśnienia krwi. Dodatkowo ruch, który będziemy wykonywać w kryi, działa w sposób pulsacyjny. Przez skurcze i relaksację powodujemy, że fale energii przepływają przez nasz organizm, energetyzują go i uzdrawiają. Ta kriya pomaga też podnieść energię z naszych dolnych czakr odpowiedzialnych za takie nasze bardziej podstawowe fizjologiczne potrzeby do wyższych poprzez serce, miłość ku pełnej świadomości i znalezieniu naszego potencjału, kreatywności i celu w życiu. Na początek przed praktyką połączymy się ze swoim wewnętrznym przewodnictwem Adi mantrą Ong Namo Gurudev Namo. Oddamy pokłon naszemu wewnętrznemu przewodnictwu, aby nas prowadziło w czasie praktyki. To mantrę zaśpiewamy trzy razy. Następnie zaśpiewamy mantrę ochronną, która takim właśnie ochronnym światłem otoczy naszą aurę, nasze pole elektromagnetyczne w czasie praktyki. Tekst tej mantry to Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Siri Guru Deva Name. Śpiewamy ją trzy razy. Teksty mantr znajdziesz w opisie pod filmem. Usiądź w pozycji łatwej, czyli w siadzie skrzyżnym. Potrzyj o siebie obydwie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy. Dociśnij kciuki do mostka, wydłuż kręgosłup, dół szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka, zamknij oczy, weź głęboki wdech. Całkowity wydech. I wdech do pierwszej mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. I teraz weź wdech, wydech i wdech do drugiej mantry. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deva Name. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deva Name. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deva Name. Teraz weź wdech i wydech. Otwórz oczy, połóż ręce na kolanach. Sat Kriyę wykonamy w klęku. Uklęknij, połącz razem kolana i usiądź na piętach. Ręce układamy w mudrę, która pieczętuje obieg energii w naszym ciele. Zaplatamy palce naprzemiennie. Kobiety albo osoby, które chcą pobudzić żeńską energię, mają lewy kciuk na górze. Mężczyźni albo osoby, które chcą pobudzić męską energię w ciele, mają prawy kciuk na górze. Prostujemy palce wskazujące. Tak ułożoną mudrę umieszczamy nad czubkiem głowy, nad czakrą korony. Ręce są proste w łokciach i są blisko głowy, blisko uszu. Kręgosłup jest wyprostowany, oczy w naszej praktyce są zamknięte, a uwaga jest skierowana na punkcie między brwiami. I w tej pozycji będziemy rytmicznie powtarzać, czantować mantrę Sat Nam. Sat oznacza prawdę, Nam oznacza naszą tożsamość. Ponieważ w tej kryi pracujemy bezpośrednio z energią Kundalini, wykonujemy ją właśnie z tą mantrą. I teraz, czantując Sat, wciągasz pępek do kręgosłupa. Nam rozluźniasz brzuch. Sat, Nam, Sat, Nam. I na dziesięć sekund ma przypadać mniej więcej osiem powtórzeń mantry. Zaraz wykonamy tę praktykę razem. Będziemy razem praktykować przez trzy minuty. Praktykę można systematycznie wydłużać aż do jedenastu minut albo nawet trzydziestu jeden minut. Pamiętaj, aby po praktyce wykonać relaksację, położyć się na plecach i relaksacja ma być dwa razy dłuższa niż praktyka. Czyli jeżeli razem wykonamy praktykę przez trzy minuty, to połóż się na plecach do relaksacji z zamkniętymi oczami na sześć minut.
Dobrze, zapraszam. Ułóż dłonie w mudrę, zapleć palce naprzemiennie. Zdecyduj, czy lewy kciuk jest na górze, pobudzasz energię żeńską, czy prawy męską. Wyprostuj palce wskazujące, unieś ręce nad czubek głowy, wyprostuj ręce w łokciach, wydłuż kręgosłup. Zamknij oczy, skieruj wzrok na punkt między brwiami i zacznij za mną chantować mantrę Sat Nam. Sat, wciągasz pępek do kręgosłupa, Nam, puszczasz. Sat Nam, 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 Sat, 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 Nam. I teraz weź głęboki wdech, wstrzymaj oddech, wydłuż kręgosłup, podciągnij w górę mięśnie analne, seksualne, przyciągnij pępek do kręgosłupa, wizualizuj energię podnoszącą się od podstawy kręgosłupa tyłem do czubka głowy. I wydech, zostań w pozycji. Głęboki wdech, całkowity wydech, wstrzymaj powietrze i znów podciągnij mięśnie analne, seksualne, pępek do kręgosłupa, przepona do góry, broda delikatnie do mostka i znowu wizualizuj energię podnoszącą się od podstawy kręgosłupa do czubka głowy. I wdech, i wydech, i delikatnie szerokim łukiem opuść ręce. Teraz połóż się na plecach, zamknij oczy i przez sześć minut pozostań w relaksacji. A naszą praktykę po relaksacji kończymy mantrą Satnam. Prawda jest moją tożsamością. Zaśpiewamy trzy razy długie sat, krótkie nam. Usiądź w pozycji łatwej. Potrzyj dłonie. Złóż dłonie w mudrę modlitwy, połóż na sercu. Połącz się z sercem, podziękuj sobie za praktykę. Weź głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do mantry. Sa Nam. Sa Nam. Sa Nam. Bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Sat Nam.